E, witam serdecznie. Oferuję do sprzedaży dwa auta dostawcze, dwa bliźniaki. E, rodzina P S A plus Toyota, czyli Peugeot Expert, Toyota Proace, Citroen Jumpy i Fiat Scudo. E, samochody w wersjach jeden sześć H D I, krótkie, niskie furgony L jeden H jeden. Oba długość paki dwa dwadzieścia osiem centymetrów, sto dwadzieścia między nadkolami, sto czterdzieści pięć szerokie bagażniki. E, wysokość około sto czterdzieści centymetrów. Peugeot tona dwieście ładowności, D M C dwa osiemset, Toyotę podam w ogłoszeniu. Peugeot jest salon Polska, dwa tysiące piętnasty rok, jeden sześć H D I, dziewięćdziesiąt koni. Toyotę sprowadziłem, e, osobiście z Danii, e, dwa tysiące czternasty rok. Peugeot dwieście szesnaście tysięcy przejechane, Toyota sto siedemdziesiąt sześć. Oba samochody z fakturami vatowskimi, oba samochody, e, są bezwypadkowe. E, w Peugeocie lakierowane lewe tylne drzwi, Toyota po maluteńkiej, naprawdę delikatnej stłuczce, mam zdjęcia, tu zresztą widać kawałeczek jest plastiku nadłamany, lewą lampę wymieniałem i zderzak, belki, chłodnice całe. Oba samochody po pierwszych właścicielach. E, Toyota zajmowała się jakimiś drobnymi pracami ogrodowymi, e, rekultywacja, tereny zielone, et cetera. Była oklejona, mam zdjęcia, jak to wyglądało. Peugeot, e, woził butle gazowe, przydomowe, e, w granicach piętnastu do dwudziestu kilometrów, mm, w koło zakładu. E, też że był oklejony, lakier bardzo fajny. Oba samochody są kompletnie bez korozji. Oba mają, e, są w pełni sprawne, oba mają klimatyzację. E, Toyota jest rok starsza, ale ma czterdzieści tysięcy mniejszy przebieg. Peugeot, e, troszeczkę gorsze wyposażenie, ale klimatyzacja, elektryczne szyby, centralny zamek jest. E, zarówno to jest Peugeot, jeżeli idzie o podwozie. Tu przewody hamulcowe, e, ostatnio wymienione. E, była regenerowana, zresztą widać, była regenerowana skrzynia biegów, dwa razy rozrząd zrobiony, oleje, filtry, auto bez korozji. Tutaj mamy opony zimowe, e, z przodu, letnie z tyłu. W Toyocie mamy wyłącznie letnie, ale praktycznie nowe. Toyota, bagażnik perfekcyjny, czyściusieńki, nieobite nadkola, podłoga fajna, rolki, wszystko działa jak należy. Peugeot, tak jak mówiłem, woził butle gazowe, tutaj jakieś metalowe osłony do tego, żeby butle się nie walały, dodatkowo gumą obite boczki, podłoga. Tutaj Eternit jest pod spodem, jakaś drewniana wykładzina.
Podłoga, przepraszam. Długość dwa dwadzieścia pięć, szerokość sto sześćdziesiąt, szerokość między nadkolami sto dwadzieścia, wysokość sto czterdzieści pięć centymetrów. Zaletą Peugeota jest fakt, że ma dwoje przesuwanych bocznych drzwi. Toyota tylko drzwi z prawej strony. Toyota jest autem o lepszym wyposażeniu, ma podgrzewane fotele, ma komputer pokładowy, ma oryginalne fabryczne radio, ma wielofunkcyjną kierownicę, ma tempomat ogranicznik prędkości, centralny zamek, elektryczne szyby, standardowo w tym miejscu lekko wygnieciony fotel. W Peugeocie w zasadzie co? Radio Sony z U S B, klimatyzacja, elektryczne szyby, elektryczne lusterka, centralny zamek. I to by było na tyle. Telefon pięćset piętnaście sto czternaście sto trzy, pięćset piętnaście sto czternaście sto trzy. Samochody można oglądać koło Legionowa, dwadzieścia dwa kilometry na północ od Warszawy, gmina Wieliszew, miejscowość Skrzeszew. Oba samochody są z fakturami VAT-owskimi, sprzedawane przez firmę, więc nadają się pod kredyt, leasing, tego typu finansowanie. Na Toyocie tam widzicie białe, żółte taśmy, to po to, żeby mi się samochód z anteną zmieścił do garażu, to nie jest jakaś tam wada, kombinowanie, et cetera. Samochody, jak słychać, chodzą idealnie, sprzęgła pracują bardzo dobrze, D P F nie zgłasza problemów, zawieszenia, nie mam uwag. Jeszcze pokażę Wam tę podłogę w Toyocie. Też jest się czym pochwalić. Auto przyjechało z Danii. Progi są w porządku, to jest Peugeot. Zapraszam, pięćset piętnaście sto czternaście sto trzy, pięćset piętnaście sto czternaście sto trzy.